Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, czternastego kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Król Pentakli. Nadal jesteśmy w Królestwie Króli, więc e, nadal w dojrzałej energii, ale jednak trochę innej. E, dziś będziemy wykorzystywać nasz racjonalny, e, logiczny umysł. E, to jest taki czas, w którym możemy wykorzystywać wszystkie narzędzia, które mamy i umiejętności, i sposobności, które e, są w naszym zasięgu, aby właśnie realizować to, co chcemy, to, co mamy zaplanowane, realizować nasze cele, tak? Tylko że tu musimy podejść już z taką energią, to jest energia Ziemi, tak? Czyli um, nie tylko materialna, ale taka zupełnie innego rodzaju, dobrze ugruntowana. To jest karta ostatnia, tak zależnie jak kto tam um, układa te karty, ale to jest ostatnia karta w, w tarocie i często się o niej mówi, że jest odwróconą formą głupca, a więc zupełnie poprzez te wszystkie siedemdziesiąt osiem kart, zebrane te wszystkie doświadczenia, dziś możemy je świetnie wykorzystywać. Dlatego ym, ten racjonalny umysł, te wszystkie nasze umiejętności, wszelkie narzędzia, które mamy, wykorzystujmy właśnie dzisiaj do realizacji swoich własnych celów. To jest też czas, w którym możemy naprawdę doświadczyć głębokiej satysfakcji z tego, co robimy, z tego, co jest naszą pasją, ale też z życia, choć teraz jest to trudne. Natomiast możemy doświadczać trochę innych rzeczy. Natomiast zawsze należy dzisiejszego dnia wykorzystywać nasze umiejętności i wszystkie te narzędzia, o których już trzeci raz powtarzam, w taki rozsądny, inteligentny i racjonalny sposób. Nie dajmy się wkręcić w coś, co będzie później trudne do, do odkręcenia. Tak? Natomiast ta karta oczywiście odnosi się do takiej formy materialnej, ale też do naszego, do naszej tak zwanej sceptycznej strony. I okej, wątpić ludzka rzecz, natomiast pamiętajmy, jeżeli wątpimy, to znaczy, że albo nie jest na to najlepszy czas, albo po prostu nie jesteśmy do tego odpowiednio przygotowani. Ta karta jeszcze jedną rzecz przypomina, o jeszcze jednej rzeczy przypomina, że nie zawsze należy być perfekcjonistą. Perfekcjonizm, jak ja często mawiam, czasami nas zabije, więc osoby, które mają z tym problem, warto, żeby przyjrzały się temu, że być może to jest to, co powstrzymuje Cię przed działaniem. Przyjrzyjcie się tej karcie, a jesteśmy w talii yy, średniowieczny tarot Scapini. To jest yy, ktoś, kto ma czapkę doży, czyli takiego wybranego kogoś, kto, kto tam weneckiego doży, kto reprezentuje cały naród. Ma też, tak mi się wydaje, nie widzę dokładnie, co to jest, ale to jest chyba jakiś kompas, jakieś narzędzie, które nawiązuje w tej talii do takich praktycznych rozwiązań, do praktycznych rzeczy. To nie jest czas na gdybanie, to nie jest czas na zastanawianie się, czy, czy może w taki sposób zadziałać. Dziś mamy działać w sposób racjonalny i wykorzystajmy właśnie energię Króla Pentakli do, takie, do takich dojrzałych, rozsądnych, racjonalnych rozwiązań. Wykorzystujmy te narzędzia, które mamy. Jeszcze przyjdzie czas na to, żeby poszukiwać nowych. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.